Paco Power, System I Max, najlepsza odżywka na budowę czystej masy mięśniowej. Polecam. Łukasz Maciec.
Jesteśmy na meczu lubelskich Tytanów z Kraków Kings. To ostatnie spotkanie w tym sezonie naszych futbolistów amerykańskich. Na wszystkich meczach naszej drużyny dotychczas rozgrywanych w Lublinie był pan Sławomir Woć. Panie Sławku, to nie przypadek, że pan kibicuje lubelskim Tytanom. Przecież pana syn Michał gra w tej drużynie.
No gra już drugi sezon. Kolegi syn wciągnął go, zaprosił na trening, no i tak został już.
Syn przyszedł do domu, powiedział: tato, będę trenował futbol amerykański. Co pan sobie pomyślał?
No bardzo dobrze. Ja uważam, że młodzież powinna uprawiać sporty.
Podoba się panu futbol amerykański?
E, tak, żałuję, że w naszych czasach, e, jak ja człowiek był młody, to nie można było grać ani nawet kibicować. Żadnej.
Próbował pan sił w młodości w jakimś sporcie?
No, jak każdy młody chłopak, piłka, trochę judo, trochę jakieś inne.
A może sporty siłowe również? Bo my zapraszamy chętnie do klubu sportowego Paco przy ulicy Zana i Kiepury pięć B.
Nie, nie, sporty, si- sporty siłowe, sporty siłowe raczej nie.
Tam każdy znajdzie miejsce dla siebie.
Miałem możliwość trenowania boksu u swojego wujka, ale, ale nie skorzystałem.
Wróćmy do Tytanów. W tym sezonie dotychczas tylko jedno zwycięstwo. Za nami pierwsza kwarta ostatniego meczu. Prowadzimy trzynaście do zera z Kraków Kings, z Królami, z którymi przegraliśmy zero dwadzieścia osiem w pierwszym meczu.
No ja uważam, że tu w tym sezonie każdy mecz to było takie rozpoznanie walką. No i teraz na następny, na rewanż się przygotowują w odpowiedni sposób, że jest szansa wygrać.
Pan myśli, że w przyszłym sezonie jesteśmy w stanie powalczyć o Ekstraligę?
To znaczy Ekstraligę, ale powalczyć możemy. Raczej są szanse.
Na pewno inne zespoły mogą nam pozazdrościć jednego. Wspaniałych kibiców.
A to, to jest naprawdę tyle, co ludzi przychodzi na mecze. No ja jestem zadowolony i podziwiam właśnie, że
Cieszy bardzo, że całe rodziny przychodzą, bo widzimy ma malutkie dzieci, dorosłych, no i osoby już starsze, czyli pokoleniowo, od, od malucha po dziadka.
przede wszystkim no i to jest fajne, że nie trzeba żadnych, jak to się mówi, ochrony, no bo jest pełna kultura.
Jakim wynikiem zakończy się spotkanie Tytanów z Kraków Kings?
Liczę, że jednak wygramy.
Zatem zaciskamy mocno kciuki.
Kciuki. No ja również zaciskam.